Czy ty kiedykolwiek widziałeś zdjęcia lub filmy plus 18?
Co to? Nie widziałem nigdy, nigdy ani nie widziałem, ani nie szukałem.
Zobaczymy.
Niepotrzebne mi to.
I to, co to?
Cześć, tu Jasiek, a ze mną dzisiaj jest, uwaga, i dzisiaj stworzymy ideał kobiety.
Mamiczko! Jest.
Czyli mniej więcej stworzymy taką kobietę jak właśnie Mamiko.
Tak, dlatego tutaj jestem, żeby mu doradzić.
Tak.
Bo Jasiek, kiedy zastanawiał się, jakiej kobiety potrzebuje, to napisał do mnie, gdzie znajdę taką samą jak ty.
Co by tutaj za kobietkę stworzyć? Jak co tutaj ciałko? W ogóle jeżeli chcecie, to sobie zobaczcie odcinek o Mamiko.
A, no tak.
Tworzyliśmy właśnie ideał faceta.
Jasiek mi pomagał, bo on też jest ideałem.
Jeśli macie wątpliwości, napiszcie w komentarzu, ale ostrzegam, banuję.
Nie, ja myślę, że nie. Jakie ci się podobają blondynki?
Właśnie to jest najgorsze. Kiedyś mi się mega podobały blondynki, jak byłem młodszy.
A teraz ciemnowłose.
A teraz to...
No, bo mnie poznałeś.
Czy blondynka, czy brunetka, to wiesz, wszystko.
Jasiu, bo mnie poznałeś, wiesz?
Jest Arianka, to właśnie potrzebowałem.
A jak włosy Arianki? Nie możesz, ona nie jest youtuberką. Jak to oszukujesz?
Ale mogę usta zabrać.
No.
Bo ona ma usta podobne do ciebie. Takie, że wiesz, kobieta w staniku.
O, włosy bierzesz Sylwii, super. Okropne, fuj.
Jak jestem na plaży, to czasami takie coś widzę.
I co? Woreczek masz zawsze ze sobą, żeby zwymiotować?
Co? Tobie się to nie podoba?
Ble. Taka nowoczesna.
Ja to lubię takie...
No bo wiesz, kiedy ty będziesz miał dopiero dziewczynę? Daleko w przyszłości.
Patrz tu jak pasuje, ty!
Wow! <laughs>
Jaka lisia kita.
No.
Elegancko.
O, twoje zwierzątko, króliczka, wycinamy?
No, możemy wyciąć.
Dobra, no.
Pa, jak pasuje.
Idealnie.
Jak... Kurde. Ale mogę zabrać od MC żarówkę tą.
Dobrze, a co, że mądra dziewczyna?
Mhm, bo ja właśnie szanuję inteligencję w kobietach.
Właśnie, dlatego ważne jest, żeby na tych zdjęciach ująć...
I dlatego właśnie nie jesteśmy razem. <laughs> Musiałem w końcu, musiałem.
<laughs> Nienawidzę cię!
Margaret, no tak. To od Margaret ten uśmiech pełen wdzięczności.
A od Margaret to jeszcze głos weź, bo jest super.
Krtań wezmę.
Tak, to weź gardło.
<laughs> Dobra, pajek. Pięknie pasują te usta, kurde.
Usta gąsiarza.
Uuu, kochana.
Co, dekolcik?
Nie, duszę, serce.
A duszę, tak, właśnie o to chodzi.
Patrz, jak to ma super tą szyję. I nie tylko. Pozdrawiam.
Ej, jakby mieć taki zaczarowany ołówek, oglądałeś kiedyś bajkę Zaczarowany ołówek, czy to nie twoje czasy? A, dobra. Zapomniałam, że jestem 20 lat starsza. <laughs>
Dziewczyny, nagrywajcie na YouTube'a, żeby było jak najwięcej dziewczyn.
Zróbcie konkurencji więcej innym dziewczynom.
Tak, bo...
Ej, właśnie imię twojej laski trzeba znaleźć, Jasiu.
To dawaj, szukaj. Tak, zrób mi tak, jak ja tobie.
Dobra.
Stop. Co to za tutaj?
O, tatuaże. <laughs> Ej, patrz, idealne miejsce.
No młody człowiek.
Może iPhone?
<laughs> No nie, no.
Albo Sony?
Tak dziewczyna się nazywa?
O, Ariana, chciałam powiedzieć Rihanna.
Ariana ma na imię.
Ale już coś, nie, nic jeszcze nie brałeś z Ariany, okej.
Jest Arianka, to właśnie potrzebowałem.
A jak włosy Ariany?
To jest niemożliwe, nie? O, patrz, idealnie.
A co mi tak tutaj brzydko ją wycięłaś? Nie starasz się w ogóle nad moją dziewczyną.
No dobra, ładniej. O. Ej, zobacz, one są do siebie podobne.
Niby jak.
No podobne są, twarz mają podobną do siebie. No ja to widzę po swojemu.
No. I zasłoni mi teraz twoje serce. Chyba że o to chodzi, żeby się złapała za serce.
O.
Że kocham cię, Janku. Bęc, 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 patrzcie tu, tak wygląda piękność. Good, good.
O! Tylko trochę dziwnie, bo ja bym wsadziła tu, pomiędzy, wiesz, tu.
Jest super. To weź tak zrób to, tylko nie rozwal mi mojej piękności.
Rozwalę, bo jestem zazdrosna.
Ona jest delikatna. Co ona z Czarnobyla cztery ręce?
Ona kurczę. Gdzie ręce cztery?
Tu raz, dwa, trzy, cztery.
O, nie pasuje, dobra.
Jak mi zepsułaś dziewczynę? Ja lubię, jak dziewczyny mają tutaj takie tatuaże.
Tatuaże?
Dobra, czekaj, ja teraz mam tutaj ważną operację oczu.
Ej, jakie to oko tu wygląda, jakby ona była zaspana. Jest jeszcze Alex Mando Style.
O!
Ale za duży ten nos tu będzie. A ty przecież patrzysz na wygląd.
Ale to taki... Ale to taki... Nie! Dawaj mi ten nos.
O.
O.
<laughs>
Jest, bęc, bęc, bęc. Czemu się śmiejesz z mojej dziewczyny?
A nie złapałeś. Bo jestem zazdrosna.
Czy jesteś zazdrosna o Ariankę moją kochaną?
Tak. Jestem.
Jakie kłamstwo. Ale ma kloca.
Co?
Git, good, good. Ale czekaj, jeszcze nazwisko musimy znaleźć.
Dobra, stop.
Stop. Nie, Izak. <laughs> Ariana Izak.
Nie no, coś innego.
Maja.
Messi.
Ariana Messi?
A czemu nie?
Dobra.
To przecież nie Skowyrski.
Patrzcie, kochani, jaka piękna. I teraz w ogóle sprawdzimy, czy mi się podoba.
Tak. Czy podoba ci się Ariana Messi, twoja przyszła żona?
Tak, jest piękna. Jest najpiękniejszą kobietą, jaką kiedykolwiek ujrzałem.
12 seconds later.
Jezu! Czy doradzałem się w sprawie idealnej kobiety?
Czy... Tak, ze mną.
Nie. Właśnie tak.
Czy lubisz romantyczne filmy oglądać?
Oczywiście, ale tylko z tą jedyną, z ukochaną kobietą. Jak mnie?
Podoba ci się Mamiko?
Oczywiście, Mamiko to najpiękniejsza kobieta na świecie.
Ja się stresuję. Jest!
A moi drodzy, jeszcze mamy dla was do wygrania w konkursie tatuaże, dlatego napiszcie jakiś fajny komentarz i jeżeli zostawicie dużo łapek, to Mamiko ponownie zawita na mój kanał. I widzimy się już niebawem. Zapraszam was jeszcze do obejrzenia najnowszego odcinka Tymbark Show. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i widzimy się już niebawem. Cześć!